W tym przykładzie zmieniły się jedynie przyporządkowania w tabelce. Natomiast rysunki zostają takie same, tak jak w poprzednim przykładzie. I teraz popatrzmy do tabelki. Tym razem liczbie minus dwa przypisano liczbę minus jeden, taką wartość funkcji. No więc te dwa punkty musimy z sobą połączyć. Następnie liczbie minus jeden przyporządkowano zero. zero przyporządkowano jedynce. Jedynkę dwójce. Dwójce trójkę. I został nam jeden element, którego nie przyporządkowano żadnemu argumentowi. Ok, tak może być. I to jest graf przedstawiający funkcję. Na koniec sprawdźmy, czy ta funkcja ma miejsca zerowe, czy istnieje taki argument, dla którego f od x jest równe zero. Mamy tutaj taką sytuację, niż tutaj jest f od x równe zero, a odpowiadający argument to liczba minus jeden. Czyli miejscem zerowym tej funkcji jest minus jeden.